Posłuchałem twoją rozmowę z Michałem Koprem i tam użyłeś takiego fajnego stwierdzenia, że ten lewy to by zwalił konia nawet. Takie dwuznaczne.
No, chodzi mi takiego zwierzaka, można <laughs> powiedzieć, zwierzaka, który stoi.
Jesteśmy w Białymstoku po efektownym zwycięstwie Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Krzysiek, po pierwsze gratulacje.
Dziękuję bardzo. Co z tego, że po efektowym, jak tylko to była, znaczy, jak to była siódma runda. Gdzieś tam jak się człowiek napali wcześniej, że patrzy na takiego i takiego zawodnika i gdzieś tam się napali, że trzeba go wcześniej, to jakby blokuje się i, i nie wychodzi to, to, co tak naprawdę sobie założyłem i gdzieś tam miało, tak? Lewy prosty pierwszy wszedł.
No właśnie, po tym pierwszym lewym prostym rywal był tak zamroczony, że myślałem, że już będzie unikał walki.
Już, już widziałem tak, u, u, usłyszałem właśnie, usłyszałem takie jeśli w ringu jest, to się dużo szybciej, raczej w, w, słyszy się pewne jakby można powiedzieć głosy i, i Kamilku, pięknie. I <clears throat> myślałem, że po prostu dobija, gdzieś tam można powiedzieć czepnął się, zawiesiliśmy się jeden na drugim i jak można powiedzieć, za przeproszeniem, dwa klauny, przestaliśmy te rundy. Dopiero później, kiedy, kiedy już zobaczyłem, że sędzia y, mówi y, nie trzymać, a więc mogłem coś tam jakby można powiedzieć pozadawać, tak, bo winął mnie jak, jak plaster, tak bym powiedział. Chociaż z takim jakby doświadczeniem powinien odejść z jednej albo z drugiej strony i po prostu zrobić, ale no tak to jest, jak się za przeproszeniem czegoś się jakby nie dopracuje i nie zrobi, a, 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 a tak trochę było, tak bym powiedział, no.
A jakbyś określił ten swój lewy prosty, bo po raz kolejny, tak jak po ważeniu nie chcę w wieku wytykać, ale no jest moc cały czas w tym lewym prostym.
Jakbym to powiedział, bo dom Bartek do tej pory stoi, tak, więc jakby można powiedzieć mocny jak dąb. Yy, I no, no nie wiem, no jak, jak, jak się trenuje, robi i gdzieś tam setki razy się ten lewy prosty zada, to gdzieś tam ta, ta pamięć mięśniowa i jakby to, to zostaje, tak, a to jest jakby nie było taka chyba tak zwana moja wizytówka chyba, jeśli się nie mylę.
Posłuchałem twoją rozmowę z Michałem Koprem i tam użyłeś takiego fajnego stwierdzenia, że ten lewy to by zwalił konia nawet. Takie dwuznaczne.
No, chodzi mi takiego zwierzaka, można <laughs> powiedzieć, zwierzaka, który stoi. Pamiętam, yy, tak, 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 kiedyś porównywaliśmy, można powiedzieć, yy, też jakby żartobliwie, yy, Tyson jakby, to za przeproszeniem, jakby uderzył jakieś zwierzę, już nie będę mówił, na, nazywał tego zwierza, tak, jakby uderzył, to, to też zdaje mi się, że taki zwierz by, by padł, jak to się mówi, kopa, tymi kopytami do góry. Stało jak się stało, jest jak jest, dokładnie ten lewy prosty jest, jakby można powiedzieć, mocny, jak, jak to powiedział kiedyś świętej pamięci Andrzej Gmitruk, jak taki, taki dobry dąb, jak dobry dąb.
Dokładnie. Wiem, że nie jesteś zadowolony z tego, że dopiero ta siódma runda, ale skoro już była ta siódma runda, to naprawdę ten pierwszy knockdown i zakończenie walki, no mega efektowne, podbródki tam wchodziły pięknie.
O, dziękuję bardzo. Tak nie, nie chcę wytykać, chyba pytałeś się mnie, kiedy przyjechałem tutaj, czy, czy coś doskwiera, czy jakieś, jakieś są rzeczy. Tak, Lewe kolano nie domaga i to, że w ogóle wyszedłem do ringu, to też można powiedzieć, że cud, że, że w ogóle chodziłem na tej nodze. Tak bym powiedział, bo w, no, w ostatnim tygodniu, tak bym powiedział, się, się na, napatoczyła.
A to jakaś świeża kontuzja, czy coś dłuższego?
Wstałem rano i po prostu kolano było jak buła. Nie mogłem założyć spodni yy, na nogawce i mówię o, o kurczaczki, co to będzie, prawda? I zacząłem jakby chłodzić, maściami smarować, gdzieś tam rozmasowywać po swojemu i, i dzisiaj się pojawiłem, ale jest, jest dosyć spory obrzęk nad kolanem i jakby można powiedzieć w środku kolana człowiek mnie rozpiera. Nie mogę robić jakby przysiadów do końca, tak można powiedzieć tak, do, przysiad do krzesła i z powrotem jest ok, dalej już jest jakby niedobrze.
Krzysiek, to na pewno jest bardzo miłe, że jak wychodziłeś do ringu, to był mega doping i teraz czekaliśmy na ciebie kilka minut, non-stop zdjęcia. Jesteś non-stop, ciągle rozpoznawalny, ciągle jednak kibice tęsknią za tym Krzyśkiem w ringu. To chyba miłe uczucie, nie? Bo, bo już tyle lat boksujesz, miałeś tytuły.
A ile? A ile lat?
Lat boksujesz? No już za dwadzieścia, nie?
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem, mój Boże.
No, dwadzieścia osiem.
No i cały czas masz tych kibiców po, po swojej stronie, cały czas zdjęcia, no to tak myśl, domyślam się, że to fajne uczucie tak w środku, co?
A czyli kibice, no zawsze warto jak są na tej sali i kibicują i, i wspierają i bez względu na to, na efekt walki w środku, gdzieś tam słychać te okrzyki i klaski, a kiedy, kiedy się wygrywa, obojętnie jak, kibicują i, i wspierają i to jest jakby ol, ol, olbrzymi jakby plus tego wszystkiego. A jeszcze tak sam jakby gdzieś tam kiedyś rozmawialiśmy i mówisz, no tak, boksujesz tak, a potem jakby kończysz efektownie i, i nagle znikąd zawodnik leży i no, tak się nieraz dzieje, można powiedzieć, a boks jest taką dyscypliną, jaką jest. Yy, I, i tak, miło, miło, no, jakbym powiedzieć rocznikowo, bo ja zawsze mówię, ile masz lat rocznikowo, nie miesiącami, bo wiadomo, że miesiącami to jeszcze troszkę, ale rocznikowo mam czterdzieści dwa lata i jeszcze, jeszcze yy, czuję się na, na, na tyle, że a wydaje mi się, że jeszcze tego mistrza Europy jestem w stanie zrobić, a myślę, że jakbym jakby bardziej dopracował pewne jakby rzeczy, bo nie robiliśmy w ostatnim momencie, nie robiliśmy sporo rzeczy ze względu na, no mówię na kolano dokładnie, już jakieś takie, można powiedzieć, sytuacje kontuzjogenne, yy, to myślę, że walka zakończyłaby się i byłaby dużo, dużo szybsza i dużo wcześniej.
To na koniec pytanie o Kamila Szeremetę, bo obserwowałeś spod samego ringu, kibicowałeś. Fajnie, że mu się ten rewanż udał, że, że
O jest! Ja powiem rewelacyjnie, rewelacyjnie, tutaj bez dwóch zdań. Wyszedł, tak można powiedzieć, nastawiony ten Francuz, jakby chciał go zjeść na, tej na tym ważeniu, na, napina się i, i jakby wszystko, ale jak to się mówi, ring weryfikuje i, i mówi tak naprawdę. Kamil spokojnie wiedział chyba w głowie, już sobie wizualizował, wizualizował jakby można powiedzieć przebieg walki i jakby to, jak ta walka ma się jakby zakończyć. Tak? Ja gdzieś tam patrzyłem na tego swojego, jakby można powiedzieć, przeciwnika, gdzieś tam chciałem jakby zadać, ale gdzieś tam się jakby mieszały emocje z, z rozumem, o tak bym powiedział delikatnie. Więc, ale, ale tak wiemy, liczy się efekt końcowy, a, a nie to jak nieraz jak, jak, jak boksujemy, więc jakby walka zakończona, kolejny jakby można powiedzieć knockout. Pewnie powinienem to zakończyć w pierwszych dwóch, naj, najpóźniej w trzeciej, ale stało się jak się stało i tyle.
To teraz już na pewno na koniec tutaj, jak się cieszyłeś z kibicami tutaj przy ściance, zdradziłeś jedną rzecz, że pierwszego lipca wyszedłeś z więzienia, drugiego lipca po raz ostatni się napiłeś.
Po raz pierwszy się napiłem.
Po raz pierwszy.
Można powiedzieć, po raz pierwszy się po, po wyjściu z aresztu śledczego się upiłem, tak, dokładnie. Yy, towarzystwo osiedlowe przyszło do mnie, można powiedzieć, yy, przyjaciel mój przyjechał i jakby można powiedzieć tak, dokładnie upiłem się. To było drugiego lipca, drugiego lipca, pierwszego wyszedłem, drugiego lipca się upiłem. Może yy, dobijemy do roku i wtedy też się może napijemy jakiegoś, można powiedzieć, lekkiego alkoholu, bo ja nie piję ciężkich alkoholi.
No właśnie, bo widziałem u ciebie na Instagramie takie, sorry, że ci przerwałem, y, taką, taką właśnie twoją wypowiedź, że kawa ci wystarcza, lampka wina ewentualnie raz na jakiś czas, y, więc jak będziesz świętował w takim razie?
No myślę, myślę, że będą, myślę, że będą nie jedna, ale ze dwie, trzy, może cztery lampki wina, takie troszeczkę pełniejsze i, i to wszystko. Zbiorę towarzystwo, jakieś dobre jedzenie, bo lubię trochę zjeść, chociaż nie można nie powiedzieć, nie widać było, ale lubię trochę zjeść, więc yy, pewnie poświętujemy. Tak, tak normalnie, rodzinnie, z przyjaciółmi, z najbliższymi.
Super, to dziękuję za rozmowę i jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję bardzo. I zapraszam do kibicowania.
Dzięki wielkie.